Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Sponsorem programu jest Skup Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa dziewięć. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Dzień dobry, Ewa Seńków, witam i zapraszam na sport. Zawodnicy Legnickiego Klubu Taekwondo siedem razy stawali na podium podczas piątego Pucharu Europy, który został rozegrany w bułgarskim Samokowie. W pucharze wystartowało blisko dwustu zawodników reprezentujących trzydzieści trzy drużyny z dwudziestu dwóch państw. W klasyfikacji klubowej kategorii seniorów Legnicki Klub Taekwondo sklasyfikowany został na bardzo wysokim piątym miejscu. Młodzi szermierze Olimpu Lubin przygotowują się do jednej z najważniejszych imprez w obecnym sezonie. W dniach dwudziestego piątego do dwudziestego dziewiątego marca podopieczni Olega Bugajenki wezmą udział w międzynarodowym turnieju w Wratysławie.
Lubinianie do turnieju Wratysławia przygotowują się od początku roku. Dla szermierzy Olimpu będą to najważniejsze zawody w najbliższym czasie.
Przygotowanie pełną parą, startujemy w turniejach drugorzędnych i przypuszczam, że jak dla nas no powinno być dobrze. E, oprócz tego turnieju oczywiście przed nami, przed nami też Mistrzostwa Polski w czerwcu, który e, dla młodzików jest to oficjalny turniej i w tym oficjalnym turnieju też chcemy się wykazać.
Trener lubińskich szermierzy liczy na niespodzianki podczas turnieju.
W sporcie, a w szczególności w sporcie dla młodzieży, e, różne rzeczy mogą się dziać. Może przyjść i czarny, czarny koń może naprawdę wystartować, a ten, na którego liczymy, może potknąć się w którymś momencie.
Międzynarodowy turniej dzieci Challenge Wratysławia jest największą tego typu szermierczą imprezą w Europie.
Zawodnicy Dolnośląskiego Stowarzyszenia Bilardowego wezmą udział w silnie obsadzonym turnieju Best of the East. Jedna z największych imprez bilardowych na początku roku odbędzie się w Kielcach.
Biliardziści D S B po nieudanym początku sezonu radzą sobie coraz lepiej. Świadczyć może o tym bardzo dobra postawa jednego z nich, Mieszka Fortuńskiego, podczas turnieju Eurotour, który odbył się we Włoszech.
Grał z najlepszymi zawodnikami w Europie i na świecie. Turniej poszedł mu bardzo dobrze, zdobył siedemnaste miejsce. Wygrał z bardzo dobrymi zawodnikami jak Iram Majid z Anglii. Jak zakończył turniej, został jeszcze na jednym turnieju takim otwartym tam, tam mu jeszcze lepiej poszło, zajął trzecie miejsce, wygrywając z mistrzem świata Darrellem Peachem. Więc myślę, że to taki do, do, dobry występ na początek sezonu dla Mieszka i myślę, że to będzie takim naszym wzmocnieniem w lidze.
Do Kielc lubinianie jadą po jak najlepsze wyniki. Turniej Best of the East będzie dla zawodników D S B sprawdzianem formy przed kolejnymi zawodami i meczami o ligowe punkty.
Jedziemy całą drużyną pięcioosobową.
Myślę, że dobrze zagramy na tym turnieju, że będziemy się wspierać mentalnie i psychicznie przy tych stołach, że będziemy sobie kibicować i myślę, że będą dobre wyniki z tego powodu. Michał przygotował już dla nas y, trening y, taki bardziej psychologiczny, który pomoże nam się bardziej skoncentrować na meczach. Myślę, że te mecze z turnieju na turniej będzie nam szło coraz lepiej, ta liga będzie też lepiej wyglądała i myślę, że jeszcze wybrniemy na pozycję medalową w tym roku.
D S B ma za sobą dwa przegrane mecze z drużyną z Tomaszowa Mazowieckiego. Kolejne ligowe spotkanie Baribal rozegra w maju.
Junior strzelca Legnica Wojciech Lubera zdobył złoty medal halowych Mistrzostw Dolnego Śląska Seniorów, które rozegrano w Nowej Rudzie. Łuczniczki klasyczne strzelca nie miały sobie równych w turnieju drużynowym. Paulina Maga, Laura Gales, Karolina Bąk i Agnieszka Gorczyca zajęły pierwsze miejsce. Męski zespół w składzie Wojciech Lubera, Sławomir Jadłosz i Mariusz Chochel uplasował się na miejscu trzecim. Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.